24 sierpnia weszło w życie rozporządzenie Rady Ministrów, które już bezpowrotnie nada uprawnienia uzdrowiska gminie, miastu i gminie Pińczów. Co to oznacza? To oznacza, że Pińczów będzie zdrojem, że tu powstaną najnowocześniejsze uzdrowiska w Polsce. Ja odczuwam z tego ogromną satysfakcję, ponieważ to jest 6 lat mojej pracy jako posła i 2 lata pracy jako ministra w rządzie premiera Mateusza Morawieckiego. I oczywiście bardzo ciężkiej pracy i determinacji pana burmistrza Baduraka i jego administracji. To oznacza dla mieszkańców powiatu pińczowskiego lepsze życie, wyższa jakość życia, lepszą edukację, więcej pracy i niesamowity rozwój. I tego już nikt nie zabierze. I trzymam kciuki, żeby te uzdrowiska powstały tu jak najszybciej, żeby były najpiękniejsze, żeby były perłą tutaj w koronie, żeby było chlubą naszego regionu. Życzę Państwu, żeby się tak stało. Trzymam za to kciuki jako poseł tej ziemi tu, Ponidzia i ziemi świętokrzyskiej. Będę wspierał te inicjatywy nadal. Nadal szczęść Boże i wszystkiego dobrego. Miłej zabawy dzisiaj. Korzystając z okazji, chciałem z racji tego, że to jest taka pierwsza moja wizyta oficjalna po wyborach, podziękować również mieszkańcom miasta i gminy Pińczów za oddane głosy na moją kandydaturę jako kandydata na posła. Serdecznie Państwu dziękuję. Tamta kadencja moja parlamentarna, jak i samorządowa była dość intensywna. Ja tutaj u Państwa byłem bardzo często gościem. Mieliśmy okazję z panem burmistrzem współpracować na wielu obszarach. Z tego, co pamiętam, to z takich środków rządowych gmina, miasto i gmina Pińczów w tamtym okresie pozyskała ponad 80 milionów złotych na różnego rodzaju inwestycje. Mam nadzieję, że nie będę z tego dzisiaj rozliczany przez obecną ekipę rządzącą, bo często tutaj przyjeżdżałem z tymi tabliczkami, ale robiliśmy i ulicę Przemysłową, i giełdę, i wiele różnego rodzaju inwestycji, placów przy szkołach, boisk sportowych. Tego naprawdę było dużo, trudno dzisiaj mi to wszystko wymienić.
Bardzo chcę, żeby Pińczów się pięknie rozwijał, ponieważ Pińczów jest taką perełką Ponizia. Ja jestem w nim od dawna zakochany, kiedy tu przyjeżdżam. Zawsze z ogromną przyjemnością spędzam tutaj czas, wędruję sobie po tych ścieżkach, po uliczkach. Często pan burmistrz pokazuje mi, co jeszcze trzeba zrobić, co warto zrobić. Ale to, co najważniejsze przez te wszystkie lata, to były starania o to, aby Pińczów stał się uzdrowiskiem. My nieraz rozmawialiśmy z panem burmistrzem o wielu sprawach, o tym, jak potężne złoże siarki jest tutaj na terenie Pińczowa, borowiny. I to była trochę droga przez mękę. I tak muszę powiedzieć, że tak było. Lata starań, ciągłych badań, powtórek, wizyt w Ministerstwie Zdrowia. Pewnie, trzeba to powiedzieć, pewnie nastąpiłoby to wszystko szybciej, ale po prostu nie wszyscy pomagali. A czasami się wydaje, że ci, co powinni pomagać, przeszkadzali. I to jest trochę nie w porządku, dlatego że wdziera się w takie działania polityka, a mówimy o tym, że robi się wszystko dla społeczności, dla miasta, ponieważ wszyscy tu żyją, wszyscy chcą się rozwijać. Chcemy, żeby miasto pięknie się rozwijało, żeby region się pięknie rozwijał. Pamiętam moją rozmowę z wiceministrem zdrowia Kraską, z którym się często spotykałem. Mówię, dlaczego to nie idzie, co się dzieje, a jeszcze badania, a jeszcze borowina, a odwiert siarki, to koszt ponad 8 milionów, no trzeba zrobić własny, z Buska nie bardzo nam to pasuje, żeby to szło, a przecież źródło jest w 70% na terenie gminy Pińczów. I ja nie mówię tutaj tego dlatego, że trzeba rozdzielać te dwa miasta. Nie. Taka synergia, taka współpraca będzie służyć wszystkim. Cały region będzie się rozwijał. Cały absolutnie region. Im więcej uzdrowisk, im więcej region będzie się rozwijał w tym kierunku, to będzie służyć tym bardziej wszystkim. I gdy ten rząd już odchodził i się spotkałem z panem ministrem Kraską i mówię, panie ministrze, no przecież to już tyle lat, no zerknąłby pan jeszcze na te dokumenty, jak to wygląda, czy te procedury tam. To się udało. To się udało, co prawda kolejny rząd na Radzie Ministrów przyjął te decyzje, ale to było wszystko przygotowane w poprzedniej kadencji i tak naprawdę obecny rząd no, musiał jakby to zatwierdzić. To jest, nie cofnie się, będzie zawsze, ja się z tego bardzo cieszę. Jestem przekonany, że Pińczów, Zdrój i uzdrowiska, które tu powstaną, będą najnowocześniejsze w Polsce, będą piękne, przyczynią się do rozwoju tego regionu, do poprawy jakości życia państwa, waszych dzieci. No i bardzo się cieszę z tego, bo Pińczów zasługuje na to, żeby się rozwijać, ma piękne tereny uzdrowiskowe. Ja wiem, gdzie to miejsce jest przewidziane, jak ono jest piękne i jak to w przyszłości może wyglądać.
Trzeba powalczyć jeszcze o Morze Pińczowskie, o ten zalew tutaj, żeby on powstał na Nidzie. On bardzo rekreacyjnie również wpłynie pozytywnie na tą część regionu, na miasto. Tu jesteśmy po obszernych badaniach geologicznych. Tam były bardzo ważne badania dotyczące tego, czy te grunty się nie rozszczelinowują pod spodem, czy ta woda nie będzie wypływać. Wiem, że są dobre informacje, że tam skała gruntowa jest taka, że ten zalew można tworzyć. A w przyszłości, jak to wszystko powstanie, bo trzeba wizję przecież też jakoś kształtować, to trzeba będzie pomyśleć o tym, że może ten aeroklub, który tutaj jest, przy udziale szkoły lotniczej i lotniska w Chełmie, kiedyś przekształci się w jakieś małe lotnisko, które będzie również wspierać tutaj i dowozić kuracjuszy z całej Europy i z Polski. I to na pewno też się przyda. Życzę Państwu, aby te wszystkie plany i oczekiwania się spełniły. Ja trzymam kciuki, dziękuję za dzisiejsze zaproszenie. Zostanę jeszcze, myślę, jakiś czas, żeby zobaczyć, jak Państwo tutaj obradujecie, jakie są oprócz tego sprawy i potrzeby bieżące. Może w czymś będę mógł pomóc. Bardzo dziękuję i udanych obrad i trzymam kciuki za Pińczów Zdrój. Dziękuję bardzo.